Witamy Państwa na Szamarzewskiego. Mieszkamy tutaj od kilku lat, od 2014 roku.
14
Bartek.
i Dominika.
<laughs> Jesteśmy pracownikami Wydziału Architektury Politechniki Poznańskiej. Jesteśmy architektami i jeżycjanami już od jakiegoś czasu.
Na początku lat 60. mój ojciec tutaj wprowadził się razem ze swoimi rodzicami i siostrami. I w tym mieszkaniu mieszkały trzy rodziny sąsiadów. Między innymi taka para profesorska bezdzietna, która tutaj właśnie dokładnie w tym pomieszczeniu miała swoje lokum. I mój ojciec przychodził tutaj oglądać Bonanzę, ponieważ to była jedyna rodzina, która w kamienicy miała wtedy telewizor. No i przychodził sobie tutaj na te seanse, gdzie tutaj sąsiedzi karmili go, znaczy no, częstowali go zupą <laughs> i co do dzisiaj wspomina właśnie, co opowiadał mi, że z tym mieszkaniem takie wspomnienia się wiążą.
Może powiemy jeszcze o tym, skąd my się tu wzięliśmy, bo to też był w sumie przypadek. No ja jestem z Krakowa, Bartek jest chłopakiem z Wildy, <laughs> ale jednak te Jeżyce wygrały.
Te poszukiwania mieszkania, one dosyć długo trwały, bo mieliśmy takie trochę, już wiedzieliśmy, czego szukamy. No nie było łatwo, bo wtedy rynek mieszkaniowy się już zaczynał zmieniać i trudno było dostać mieszkanie w kamienicy, które było do remontu, bo dużo firm już się pojawiało, które zwęszyły w tym interes, no i woleli
Rewitalizowały. <laughs>
wykupić mieszkania i później remontować i sprzedawać już wyremontowane. Więc znalezienie takiego do remontu było nie lada problemem. No i pewnego dnia właśnie zadzwoniła do mnie pani pośredniczka, z którą tam współpracuję, no i mówiła, że coś ciekawego znalazła.
To był
No i właśnie umówiliśmy się na rogu Staszica i Szamarzewskiego i mówię, o, znajome rewiry, no i okej. <laughs> No i tutaj przyszliśmy, no i pani mnie prowadzi do kamienicy numer 30.
tej właśnie.
Mówię, okej. <laughs> No i jak przyszedłem przez bramę, wszedłem do środka, to odżyły wspomnienia. Nieraz po nich wchodziłem tutaj, odwiedzając moich dziadków.
Doszliście do piętra trzeciego właśnie.
I doszliśmy do piętra trzeciego. I w tym momencie serce mi trochę tak no, przystanęło. Mówię, no teraz prawe czy lewe drzwi, nie? No, znaczy okazało się niestety, że prawe drzwi, a nie lewe. Ale i tak bardzo się ucieszyłem, że tak, że po sąsiedzku, bo mieszkanie bardzo nam się podobało.
Po sąsiedzku.
To było to, czego szukaliśmy, czyli była kompletna ruina. <laughs>
<laughs> Jak to architekci.
Tak, chcieliśmy, znaczy oglądaliśmy też sporo takich mieszkań, też o bardzo fajnym układzie, w dobrej lokalizacji, ale no, to, w jaki sposób one były wyremontowane, nam nie odpowiadało. To często było po prostu tak przypudrowane, Zrobione tak no niby w stanie deweloperskim, ale generalnie dużo tych zmian, dużo tych remontów zatracały charakter tych mieszkań.
To było może bardziej moje marzenie, żeby jednak była duża przestrzeń, ponieważ ja w takim domu, znaczy w mieszkaniu, bo myśmy też mieszkali w mieszkaniu w Krakowie, ale właśnie było wysoko i była duża przestrzeń, każdy miał swój pokój, można było tą intymność też zachować, zamykając po prostu drzwi. Mieliśmy też epizod w życiu z Bartkiem, jak mieszkaliśmy właściwie w kawalerce chyba 23-metrowej i tam rzeczywiście nie było <laughs> możliwości zamknięcia się, jedynie drzwi miała łazienka, więc naprawdę potrzebowaliśmy tej przestrzeni, żeby można było przez chwilę też pobyć samemu, mimo że jesteśmy tylko z kotem, ale mimo wszystko, no może właśnie dlatego też tym bardziej potrzebujemy tej przestrzeni. Śmialiśmy się, ponieważ znaczy to mieszkanie właśnie nie jest zaprojektowane, ale ono jest, to chcieliśmy, żeby tak z nami trochę wzrastało i wszystkie elementy, które do nas będą przychodzić z różnych stron, to po prostu mogły znaleźć tu miejsce. Wymyślone było właśnie to, że ma być wysokie, no, czy kondygnacja ma być wysoka. Nie chcieliśmy wtedy, w sumie nie wiem czemu, ale wtedy nie chcieliśmy parkietu, tylko były wymyślone, że muszą być dechy. W zasadzie w tej chwili pewnie bym też <laughs> chciała, znaczy mogłabym mieć parkiet, natomiast wtedy mieliśmy jakąś no, bardzo konkretną myśl, że to muszą być właśnie dechy.
Stare dechy do renowacji.
Tak, że musi być śródmieście ze starymi odrzwiami, otworami okiennymi, to znaczy no, stolarką, żeby też była stara. Tu akurat nie ma takich ładnych klamek, ale w tamtej części są te klamki i się spełniło marzenie.
No tu od podwórza
No i właściwie tyle. No i stiuki były tutaj bonusem. Większość mebli, które tutaj mamy, to są właściwie dary. <laughs> Cieszymy się z tego, ponieważ każda, znaczy w ogóle ta przestrzeń miała być właśnie taka, żeby była jakąś przestrzenią, która jest pamiątką dla nas i kojarzy nam się miło. Mamy tutaj między innymi też meble z mojego rodzinnego domu, które miały być moim wianem, ale <laughs> dopiero kiedyś miało ono do mnie dojść. Natomiast złożyło się akurat tak, że musieliśmy w czasie, kiedy my przenosiliśmy, zmienialiśmy mieszkanie tutaj w Poznaniu, moja mama też zmieniała mieszkanie w Krakowie, no i tam nie było miejsca, więc to wiano <laughs> przyszło do mnie teraz i to są rzeczywiście takie elementy sentymentalne, które zawsze lubię, które nie konserwowaliśmy ich, one nie były odnawiane właśnie dlatego, że po prostu tu jest historia, która od dzieciństwa, jak się bawiłam i różne imprezy rodzinne, wszystko było zamknięte w tym kredensie, co najfajniejszego się działo, łącznie z czekoladkami, które były kiedyś na kartki, które właśnie tam były ukryte, <laughs> więc tu mamy same miłe wspomnienia. Jeżeli chodzi o ten stół, to jest znowu stół Bartka, który właściwie dziadków Bartka, którzy mieszkali właśnie naprzeciwko, o czym mówiliśmy.
moich dziadków.
I stół został uratowany właściwie przez Bartka, ponieważ został schowany, złożony i schowany w piwnicy. Przeczekał
23 lata.
<laughs> 23 lata i zlądował w mieszkaniu po sąsiedzku.
Obok.
No i też jeżeli chodzi o właściwie cały wystrój, to taki był też plan, że nie chcieliśmy projektować. Właściwie były pewne rzeczy tylko ustalone, że na przykład właśnie chcemy mieć, nie wiem, wyspę w kuchni, tutaj chcemy mieć tą przestrzeń bardziej otwartą, bo o tym żeśmy marzyli. Natomiast cała reszta właściwie tak wraz z latami, jak tu jesteśmy, ona obrasta i ciągle to na początku było bardzo ascetycznie i to lubiliśmy, chcieliśmy nawet utrzymać ten charakter ascetyczny, ale przy chyba naszych charakterach zbieraczy i trochę <laughs> sentymentalnych jest to niemożliwe, bo i kupujemy, i zabieramy, jak właściwie wszyscy w rodzinie wiedzą, i poznańskiej, i krakowskiej, że jak ktoś ma coś już do eliminacji, to zawsze pyta nas, czy nie weźmiemy.
No właśnie, to chciałem powiedzieć. No tak, na przykład te krzesła, na których siedzimy.
My najczęściej <laughs> bierzemy wszystko, odnawiamy, tak, to była też nasze wspólne dzieło od cioci Bartka, <laughs> przerobione. No i właściwie większość rzeczy tak tutaj wygląda.
Ratujemy przed śmietnikiem wiele rzeczy po prostu.
<laughs> Tak.
Ta nasza cecha, która się przejawia tym, że lubimy różne przedmioty i je zbieramy, no czasami ma też swoje takie, powiedzmy, gorsze strony i mamy też przedmioty, których nie wystawiamy, ale które skrzętnie chowamy, ale je przechowujemy. I na przykład tu mam taką skrzynię, która trafiła do mnie, szczerze mówiąc, nawet nie wiem dokładnie jak, ale w dzieciństwie pamiętam, że rodzice poprosili mnie i siostrę, żebyśmy ją udekorowali, więc powycinałem szablony i razem z siostrą żeśmy ją pomalowali. I teraz ta skrzynia właśnie służy do przechowywania takich różnych pamiątek, które są pamiątkami rodzinnymi, ale no z różnych przyczyn no jakoś
Nie zdecydowaliśmy się, żeby wystawić bardziej w widocznym miejscu.
nie zdecydowaliśmy się ich wystawiać. Tak. Kuchnia to jest moja przestrzeń, dlatego miałem duży wpływ na to, jak będzie zorganizowana. Oczywiście też musiały być miejsca na różnego rodzaju znaleziska i pamiątki. Zależało nam, znaczy mnie zależało przede wszystkim to, żeby ta kuchnia była z jednej strony funkcjonalna, a z drugiej strony, żeby też w jakiś sposób tutaj tą przestrzeń organizowała. Znaczy na pewno nie chcieliśmy mieć żadnych wiszących szafek, stąd był pomysł na to, żeby zrobić tutaj wyspę, no trochę nietypowa, bo taka wyciągnięta po dłuższym boku pomieszczenia, ale właściwie nam w zupełności wystarczy i idealnie się w niej mieścimy.
Kafle na początku nie miały tutaj być, bo wnęka była przewidziana na półki, ale potem jak po sprzątaniu piwnicy odnalazłem te kafle, które myślałem, że już dawno gdzieś przepadły, no postanowiliśmy je tutaj umieścić, no tworząc taki gzymsik. Ogólnie funkcja i to, w jaki sposób ta kuchnia jest zorganizowana, no odpowiada potrzebom dwóm osób tak naprawdę. I staram się gotować tak na bieżąco i tak, żeby dużo teraz, no szczególnie teraz w COVID-zie dużo czasu spędzamy w domu i też miałem możliwość wykazać się tutaj w kuchni i jestem mistrzem dań w 20 minut i z tego, co jest w lodówce aktualnie, więc Dominika może potwierdzić. No wiadomo, podstawą polskiej kuchni to śledź, wódeczka i ogóreczek. No nieczęsto u nas gości ten set na naszym stole, ale postanowiłem tutaj ten plakat powiesić, żeby no jakoś tak było widać, że to jednak jest też polską kuchnię bardzo lubimy i ja też dużo tej dań z polskiej kuchni przygotowuję.
Przeciwwagą dla plakatu jest krzyż, który też jest symbolem tutaj historii naszej rodzinnej, ponieważ to moja babcia w okresie już tuż po wojnie uratowała ten krzyż, kiedy komuniści weszli do Krakowa i został wyrzucony ze szkoły, w której moja babcia pracowała, a ta szkoła była zlokalizowana naprzeciwko naszego domu, więc tym bardziej ona była też z tym miejscem związana. No i on przywędrował tutaj z nami, szukaliśmy miejsca, gdzie mógłby być wyeksponowany. Być może do kulinariów nie do końca pasuje, ale wydawało nam się, że ta ścianka jest właśnie idealna, żeby tą swoją moc i piękno tej rzeźby też wyeksponować. Nasza kuchnia jest pełna niespodzianek. <laughs> Nie chcieliśmy mieć na początku takiej lodówki, która jest ścianką taką pamiątkową, natomiast tak się właściwie stało, ponieważ zaczęliśmy dostawać głównie od rodziców Bartka różne pamiątki z ich podróży, a potem już się to stało i tu jest między innymi nawet nasza rodzinna <laughs> tak, pamiątka z turnieju minigolfa i mamy nadzieję, że jeszcze kiedyś też powtórzymy, więc wisi tutaj jako pewna zapowiedź ciągu dalszego.
Turniej minigolfa. Mieszkanie, jakie kupiliśmy, było podzielone na trzy różne mieszkania. Trzy lokale z dwoma łazienkami, z dwoma pionami sanitarnymi. Chodziło nam o to, żeby w miarę możliwości przywrócić to mieszkanie do stanu pierwotnego, tak nam się przynajmniej wydawało. No ale z drugiej strony też mieliśmy swoje potrzeby i Wiem, że zabrzmi to dziwnie, ale na tej powierzchni cały czas brakowało nam jednego pomieszczenia. Dlatego no, zdecydowaliśmy się na niewielkie modyfikacje funkcji w tym mieszkaniu. Pierwotnie tych drzwi nie było, natomiast chcieliśmy stworzyć tutaj połączenie takich dwóch pomieszczeń, czyli sypialni i salonu, jako naszej takiej wewnętrznej strefy intymnej, tak żeby niezależnie mogło to funkcjonować od części takiej oficjalnej, czyli kuchni z jadalnią i pracowni. No i wykorzystaliśmy drzwi, które nam tutaj zostały z remontu do tego, żeby zrobić to takie, no, można powiedzieć, półtora jej przejścia do sypialni. Stiuków nie odnawialiśmy. To też parę osób pytało mnie o to, dlaczego się nie zdecydowaliśmy. Po pierwsze dlatego, że wiedziałem, że jest to niesamowity nakład pracy, jaki trzeba włożyć w to, żeby te stiuki odświeżyć i zostawiłem to sobie być może na kiedyś. Stwierdziliśmy, że ta patyna, którą pokryte jest to mieszkanie, nam bardzo odpowiada. Dlatego też bardzo zdziwieni byli wykonawcy, którzy tutaj nam pomagali przy remoncie. Jak mówiliśmy, że nie chcemy gipsować ścian, że nam te wszystkie niedoskonałości pasują, oni trochę się pukali po głowie, ale generalnie nam to bardzo odpowiadało i te wszystkie naleciałości tutaj, nawet jakieś naprawy, to wszystko jest widoczne na tych ścianach. Nic z budowy praktycznie się nie zmarnowało. Wszystkie elementy, które jakby były w tym mieszkaniu, one z powrotem do tego mieszkania wróciły. Mieliśmy też tutaj, dzieliliśmy jedno pomieszczenie, więc wstawiliśmy ściankę działową, taką bardzo lekką, i został nam profil. Też stwierdziłem, że nie będę tego, no dusza poznaniaka się trochę we mnie obudziła i stwierdziłem, że profilu no, <laughs> stalowego nie można wyrzucić i trzeba coś wykombinować, jak go wykorzystać.
Nie można zmarnować. <laughs>
No i wpadłem na pomysł, żeby wykorzystać go jako bazę do stworzenia lampy. Pomógł mi w tym mój kolega, też architekt, który pomagał nam przy remoncie, Przemek Gwizdała tutaj siedział i <laughs> łączył tam tych 20 kabelków po to, żeby ta lampa mogła zaistnieć.
Zawsze mamy problem też z nazewnictwem, ponieważ ja z domu wyniosłam określenie, że pokój środkowy jest tym pokojem najważniejszym. Zawsze całe życie się toczyło w pokoju środkowym i nieraz, ponieważ Bartek nie jest przyzwyczajony i nazywa jadalnię jadalnią, a ten pokój salonem, no to też nieraz musieliśmy się uczyć tego, że który środkowy, czy właściwie tamten jest środkowy, czy ten jest balkonowy. No ale rzeczywiście to jest ten pokój, który chcieliśmy w sumie spędzać w nim najwięcej czasu, natomiast jak to zwykle bywa przy takim trybie życia, <laughs> jaki prowadzimy, że w zasadzie no, siedzimy tutaj wieczorami w krótkim czasie, no ale uważamy jednak, że to jest to serce naszego domu. Ja miałam marzenie o Ścianach wypełnionych książkami udało nam się dojść, no tak jak widać tutaj, do niemalże połowy. Mamy też takie elementy, które przyszły z różnych miejsc, tak jak mówiliśmy o tym ratowaniu różnych sprzętów, no to jest telewizor <laughs> Bartka, który rodzice chcieli wyrzucić, ale i to chyba nie tylko z...
To był kupiony telewizor na mundial.
<laughs>
Specjalnie przez mojego ojca.
I liczymy na to, że jeszcze za 20 lat on to będzie jako relikt i dokonamy ochrony tego.
Cały czas działa i kolor zielony dalej jest zielony, więc to jest ponoć wyznacznik dobrych telewizorów kolorowych, bo zielony chyba się najszybciej psuje.
Natomiast robi wrażenie i to tym bardziej na młodszych osobach, które tu przychodzą, że w ogóle jeszcze coś takiego działa, <laughs> więc trzymamy to. Tam jest też kalkulator znowu mojego dziadka. Dziadek był też architektem i tak, no jak to właśnie architekci w owych czasach, że mieli dostęp do takich nowinek technologicznych. No my już nie umiemy tej nowinki, znaczy już nie jest nowinką w tej chwili, ale już nie umiemy się tym posługiwać, natomiast no stanowi też pewną pamiątkę.
Posługiwać. No i jak widać, no nie jestem urodzony do tego, do tego instrumentu. Potrzebowałem krzesełka do tego pianinka i akurat tak się zdarzyło, że przy okazji organizowania planu zdjęciowego, i na który przygotowywałem scenografię, potrzebne było takie krzesełko i gdzieś w Swarzędzu u któregoś z tapicerów znalazłem to krzesło i akurat było na sprzedaż, więc je przytuliłem. Pewnego razu przyszedłem do domu z pakunkiem i Dominika w drzwiach, widząc mnie, była bardzo zdziwiona, co ja takiego tutaj niosę w papierze owinięte, jakaś taka duża paczka. A to był obraz, który kupiłem od zaprzyjaźnionego artysty Mikołaja Obryckiego. Kiedyś byłem u niego w pracowni i bardzo mi się takie dwa obrazy spodobały. One są takim dyptykiem, natomiast jeden obraz sprezentowałem moim rodzicom, a drugi jest u nas. Bardzo lubię ten obraz i zajmuje takie no, centralne miejsce w naszym pokoju. Można powiedzieć, że żyjemy pomiędzy ajzolami. To po poznańsku oznacza kawał żelastwa, dlatego że, tak jak mówiłem, wykorzystaliśmy z budowy wszystkie elementy, które nam zostały. Zostały tutaj HEP 180 i tutaj też jeszcze kawałek takiego ceownika do ściany z nidy gipsu. No i to wszystko zostało wykorzystane na lampę i na podstawę naszego łoża.
Oprócz tego mamy tutaj tą szafę, o której mówiłem, która z tego mieszkania obok przewędrowała, najpierw odczekując tam 23 lata u mnie w piwnicy. Zrobiliśmy coś może nietypowego z tą szafą, ale to za chwilę pokażemy. I wykorzystaliśmy też stolik, który był u Dominiki w kuchni chyba.
Kuchni.
Był pomysł, żeby wykorzystać, znaczy przecięliśmy ten stół na pół i chcieliśmy go właśnie wykorzystać najpierw w jednym miejscu, żeby przechodził przez ścianę, ale później się okazało, że zabrakło nam mebla, na który...
Kilku centymetrów. <laughs>
Tak, zabrakło nam mebla do tego, żeby postawić umywalkę w łazience i zaraz pokażemy, jak zostało.
Bo początkowo pomysł był taki, żeby umywalka stała na maszynie Singera, która się niestety nie zmieściła, właśnie dlatego zabrakło tych paru centymetrów. No i nie udało nam się zrealizować tego pomysłu, żeby ten stół stał z jednej strony tej samej ściany w holu, bo taki miał być efekt, ale to się nie udało.
Z dwóch stron ściany. Taki był plan.
No to przechodzimy do łazienki.
To zapraszamy do szafy.
Tu jest druga część stolika kuchennego krakowskiego, <laughs> który ma nowe przeznaczenie.
Jeden w kolorze white, drugi w kolorze black.
<laughs> Tak. To jest bidet, ale nie tylko, ponieważ to jest główne miejsce, poidełko naszego Warholka.
Poidełko kota.
<laughs> No i jeżeli chodzi o same przekształcenia,
Też właściwie staraliśmy się maksymalnie zachować wszystko, co jest. Nie przejmowaliśmy się tymi rurami, nie staraliśmy się ich zakrywać z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że to są stare rury i na pewno będą wymieniane i chcieliśmy uniknąć sytuacji, kiedy znowu będziemy musieli coś demolować. A z drugiej strony uznaliśmy, że pomalowane i w jakiś tam sposób jakby nie, specjalnie niechowane też mogą być elementem w jakimś sensie, elementem wyposażenia.
jesteśmy w naszej pracowni. To, tak jak mówiłam, tamten pokój środkowy czy pokój salonowy miał być centrum naszego życia, ale tak naprawdę to jest centrum naszego życia. Tu spędzamy większość czasu z racji pracy. Nie tylko covidowo, tylko właściwie zawsze. Teraz w okresie covidu mieliśmy tutaj jeszcze dodatkowo, czy współdzieliliśmy, że tak powiem, ten pokój z naszym kotem, Warholem, który na drukarce tutaj się zawsze rano pierwszy już mości i piszczy i czeka, żebyśmy do pracy doszli, więc mamy jeszcze dodatkowy imperatyw, żeby już pracą się zająć.
Miejsca nasze tutaj mutowały, że tak powiem, i kilka razy żeśmy modyfikowali układ, ponieważ w tej chwili wybraliśmy taki układ wagonowy, że tak powiem. On jest mniej, znaczy może jest wygodny, ale gorzej wygląda. Przedtem ten stół był zlokalizowany w kierunku okna i myślę, że aranżacja tego pokoju była lepsza. Natomiast no tutaj jest to strona północna, ale rzeczywiście mieliśmy kłopot też z odbijaniem światła. Tu jest zresztą piękne, jest to światło i to jest zawsze miłe, ale do pracy nam to trochę sprawiało kłopot, dlatego taka aranżacja. Jeżeli chodzi o wyposażenie, no to tu mieliśmy też jakby druga część mojego marzenia o wielkim regale. Ten regał jest tematyczny, on jest związany już ściśle z naszą pracą, czyli głównie tematyka architektoniczno-urbanistyczna. Moje marzenie było takie, żeby był minimalistyczny i miały być tylko półki, na których te książki są ułożone, półki rozumiane jako czarne kreski na ścianie. Natomiast mieliśmy tutaj ogromny problem z montowaniem tych półek, one wszystkie poleciały, <laughs> potem były montowane na wspornikach, to już nie było tego efektu, o którym marzyliśmy. I ostatecznie któregoś już po kilku latach mozolnego jakby uzupełniania tych lecących półek stwierdziliśmy, że koniec i kupiliśmy biały regał, który i tu już nic nie leci, <laughs> więc w tej chwili ten problem mamy z głowy. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to ono jest znowu pamiątkowe. Tutaj jest Bartka biurko, które jest biurkiem mojego dziadka. Potem moja babcia, ponieważ mój dziadziuś umarł dość młodo, moja babcia była natomiast długowieczna i to było zawsze jej biurko, jej królestwo. Teraz Bartek tutaj funkcjonuje. Jeżeli chodzi o to biurko, to ono jest... Deska jest z... Bartek, pomóż mi.
Mojej pierwszej dziewczyny tata pracował w Energoprojekcie, to akurat tak się nałożyło, że byłem na przełomie jakoś liceum i studiów i na studia potrzebowałem deski do pracy, do kreślenia, wtedy wszystko się jeszcze robiło ręcznie. No i wtedy od ojca, który pracował w Energoprojekcie, gdzieś jakiś taki już z demobilu stół plus koziołki, no zostałem obdarowany, no i do dzisiaj nam ten zestaw służy.
Tam mamy jeszcze kozę, której nie używamy i tu podkreślamy <laughs> mocno, że nie używamy, natomiast to też było jedno z naszych marzeń, żeby mieć te kozy w mieszkaniu właśnie w Śródmieściu, natomiast niefortunnie już trafiliśmy na ten okres proekologiczny, oczywiście mówię to w cudzysłowie, ale kiedy po prostu no nie było już możliwości korzystania z nich, więc chyba tylko w jednym roku udało nam się tą kozę uruchomić.
Jesteśmy na balkonie. To jest nasza namiastka ogrodu, <laughs> który sobie tutaj uprawiamy. Jeżeli chodzi o nasze plany zamieszkania tutaj, to właściwie nie wiemy. Na razie na pewno tutaj będziemy, a zobaczymy jeszcze, co życie pokaże.
No plusem na pewno jest mieszkania tutaj jest zaopatrzenie. Mamy świetne sklepy, mamy świetne piekarnie, mamy świetne punkty gastronomiczne, także pod tym względem jest to na pewno zaleta mieszkania tutaj na Jeżycach.
I na pewno jest to miłe, że właśnie jest ta skala kameralna, gdzie właściwie się znamy, może nie do końca z imienia, no ale jest to taka miła wymiana codzienna jakichś sympatycznych słów i na pewno to jest taki atut też mieszkania w takiej dzielnicy, gdzie faktycznie tą poczucie no, bycia częścią jakiejś lokalnej społeczności mamy, więc to jest na pewno fajne.